Trybuny już prawie pełne. Miejmy nadzieję, że obie ekipy zafundują nam prawdziwy show. Zapraszamy do wspólnego oglądania. Witamy Państwa i zapraszamy na stadion w Gliwicach, gdzie piłkarze już szykują się do tego spotkania. Witają Państwa Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Czas na mecz Ekstraklasy. Mamy nadzieję, że będzie klasy ekstra. Piast Gliwice kontra Widzew Łódź.
W futbolu na każdym poziomie chodzi o emocje, wolę walki i determinację. Jeśli tylko dziś nie zabraknie tego obu drużynom, nie będziemy rozczarowani.
O, i to był książkowy odbiór piłki. To musi być gol! Proszę Państwa, bramka! Szybkie otwarcie wyniku w tym meczu.
Możemy teraz spojrzeć raz jeszcze na tę bramkę. Piłka naszła idealnie i wyszedł z tego potężny, potężny strzał. Bramkarzowi zwyczajnie nie starczyło czasu na reakcję.
Otworzył nam się wynik, jest jeden zero. Dziczek. Rywal bez szans, piłka zmienia właściciela. Ależ teraz podanie w uliczkę. Piłka dociera do adresata, będzie ciekawie. Aj, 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 sytuację sam na sam trzeba wykorzystywać.
Ale należy strzelać przy takich okazjach z głową, a tutaj uderzenie było zdecydowanie na siłę.
Dziczek. Brawo, dobrze w obronie.
Zdobywa teraz piłkę dla swojej drużyny. Dobrze interweniuje teraz Czerwiński. Było groźnie. Nie patyczkował się teraz z przeciwnikiem. Uwaga, będzie okazja! Proszę Państwa, bramka! Powiększają przewagę. Nie ma chyba wątpliwości, kto tu jest dzisiaj lepszy.
Co to było za uderzenie? Zobaczmy to jeszcze raz. Piłka z całą siłą, jak rakieta poleciała w stronę bramki. Wobec takiej siły nikt nie miałby szans.
Na razie dwa zero. Strata teraz Piasta. Faulowany Gliwiczanin, ale jest coś takiego jak korzyść. Mamy teraz tego przykład. Ale uwaga, mamy przechwyt po pressingu. Popatrzmy, co to przyniesie. Wygląda na to, że goście na przerwę zejdą z wyraźną przewagą.
Nie da się ukryć, że to jest ich mecz. Zawsze można ze spokojem myśleć o drugiej połowie, kiedy przed końcem pierwszej ma się dwa trafienia przewagi. Z przyjemnością patrzy się dzisiaj na ich grę.
Jorge Felix jednak schodzi do środka. Sędzia zaprasza graczy na przerwę. Mają teraz kwadrans na omówienie taktyki. Obie ekipy zamieniły się już stronami i zaczynamy teraz drugą połowę tego meczu. Wziął na siebie teraz rozegranie tej akcji. Popatrzmy. Próbuje szczęścia. Bez kłopotu broni Gikiewicz. Piękne podanie, będzie ciekawie. Co teraz? Wciąż może być ciekawie. Proszę Państwa, to już trzy gole przewagi. To już podchodzi pod znęcanie się nad drużyną przeciwną.
Widać tutaj jak na dłoni, ile może dać skuteczna gra z kontrataku. A z takiego bliska to nawet my byśmy chyba trafili, Tomku. Pewne wykończenie i zero szans na obronę.
I mamy obecnie trzy do zera. Dobra interwencja, niweczy tę próbę ataku. Ostatnie pół godziny gry przed nami. Zdecydowane wejście w piłkę. Chrapek. Co teraz zrobi Chrapek? Bez trudu teraz to broni. Tak, tym niepewnym wznowieniem oddaje piłkę i utrudnia sobie życie.
Kibice ewidentnie wzburzeni decyzją arbitra, ale o tym, czy należy się rzut karny, decyduje sędzia, a nie trybuny. Trzeba grać dalej.
Posyła piłkę w szesnastkę. Ale za blisko to było granie bramkarza. Pewnie kończy ten atak.
It's a message for Javier Santiago, attending his first game here today.
No i co teraz zrobi?
So welcome, Javier, and I hope you have a fantastic game.
Nie oddaje piłki. Może być zaraz groźnie. Pewna interwencja, brawo. Niebezpiecznie było przez chwilę, ale wszystko już pod kontrolą. I tracą teraz posiadanie piłki. Ależ zepsute uderzenie. Piłka powędrowała daleko, daleko od celu.
Na pewno nie tak to miało wyglądać. Piłka uderzona nieczysto albo po prostu zeszła z nogi.
Ładnie, za plecy obrońców. I pewnie to teraz wyjaśniają, oddalają zagrożenie. Ma piłkę przy nodze, bramka coraz bliżej. Ale nic z tego nie będzie, dobra gra w obronie.
Jeszcze około minuty doliczonego czasu gry przed nami. Ma teraz szansę. Nie do wiary. Kolejny gol. Prowadzą już różnicą czterech bramek.
Nie można było nie wykorzystać takiej okazji. Nieduża odległość, a kopyto w nodze. Sami zresztą Państwo widzicie. Nic dziwnego, że po takim wykończeniu akcji padła bramka.
I oto mamy koniec meczu. Ekipa gości zdobywa dzisiaj trzy punkty.